Wodę zamieniłeś w wino, ślepi przy tobie znów widzą, któż jest jak ty, tylko ty. Blaskiem rozświetlasz ciemności, człowiek powstaje z marności, któż jest jak ty, tylko ty. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący, nasz Bóg, nasz Bóg, nasz Bóg.
Rekolekcje mijają bardzo dobrze w modlitwie z Panem Bogiem. E, mieliśmy zajęcia w kręgu biblijnym e, ze Słowem Bożym, z Ewangelią Świętego Łukasza o powołaniu Piotra. Tak naprawdę było, chodzi o to, że Bóg daje nam wiele łaski w tym naprawdę, kiedy możemy się nie spodziewać nawet. Wchodzi w nasze codzienne życie, czyli nie w, nie w jakieś takie e, wyjątkowe momenty, ale chce być w naszej codzienności, w pracy, w szkole, tam gdzie jesteśmy na co dzień i prowadzić nas i dawać nam wiele łask przez to.
Nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący, nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący, nasz Bóg, nasz Bóg.
Konferencja była bardzo ciekawa. Myślę, że można było się dużo z niej wniosków wyciągnąć. I całe rekolekcje są bardzo ciekawe, godne polecenia. No i teraz czeka nas Eucharystia.
Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Któż jest Przeciwko nam? Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Któż jest przeciwko nam?
Za moment odpalimy świecę od paschału, który symbolizuje Chrystusa zmartwychwstałego. Każdy z nas ochrzczonych, wierzących, ma moc nie z siebie, ale dlatego, że Jezus w nim żyje. No to posyłamy was do łowienia ryb z Jezusem. Idź w pokoju i bądź światłem Chrystusa. Idź w pokoju, bądź światłem Chrystusa. Idź w pokoju, bądź światłem Chrystusa. Idź w pokoju, bądź światłem Chrystusa.